Jestem ze świata, w którym jedna jaskółka czyni wiosnę, a szewc w butach chodzi. Ze świata, gdzie jak mnie widzą, to dzień dobry, a człowiek człowiekowi człowiekiem. Jestem ze świata, w którym trzy prawdy są jedną i tą samą. Tu widzieć można, mając oczy zamknięte, a otwarte serce. Jestem ze świata, gdzie dobrymi intencjami niebo jest wybrukowane, gdzie lekka praca popłaca, a Bóg każdemu daje, nie tylko temu, co rano wstaje. Jestem ze świata, gdzie duch tkwi w szczegółach, a czego Jaś się nie nauczył, to Jan może umieć. Tu Bóg wszędzie, gdzie może, kobietę pośle. Jestem ze świata, jaki tworzę. Jesteś ze świata, jaki sam tworzysz.